Świąteczne utwory polskich i zagranicznych kompozytorów, a także wszystkim znane kolędy i pastorałki rozbrzmiewały w czwartkowy wieczór 21 grudnia w sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego. Zgodnie z tradycją Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kozienicach przygotowała tuż przed Bożym Narodzeniem świąteczny koncert. Poprowadzili go dyrektor placówki Artur Miedziński oraz Edyta Zawadzka. Przed licznie zgromadzoną publicznością wystąpiło 6 formacji. Jako pierwsza zaprezentowała się Kozienicka Młodzieżowa Orkiestra Dęta Furioso pod kierunkiem Damiana Bączka, a po niej wystąpił zespół akordeonowy prowadzony przez dyrektora szkoły Artura Miedzińskiego.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Odwagi, odwagi, śpiewamy!
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Zgromadzeni wysłuchali też utworów w wykonaniu zespołu skrzypcowego pod kierunkiem Anny Kowalczyk oraz chóru Belcanto dyrygowanego przez Annę Kuczmerę. Wystąpiła też nowa formacja kombo jazzowe prowadzone przez Damiana Bączka oraz zespół wokalny pod kierunkiem Pauliny Mazepy-Zastawnej.
Jest taki dzień, którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewo, tchnienie Płatką śniegu.
Występy młodych artystów nagrodzone zostały gromkimi brawami licznie zgromadzonej publiczności, wśród której była też zastępca burmistrza do spraw społecznych Dorota Stępień. Organizatorami koncertu byli Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kozienicach oraz Stowarzyszenie Przyjaciół Szkoły Muzycznej Kanon. Koncert został zarejestrowany przez nas w całości i zostanie wyemitowany w weekend 6 i 7 stycznia.